Cześć, witamy znowu w kuchni u Zakopca. Dzisiaj robimy chałwę, obiecaną kiedyś chałwę z sezamu z dodatkiem miodu i odrobinki oleju kokosowego. Na początek sezam wrzucamy na rozgrzaną patelnię, musimy troszeczkę go sprażyć do uzyskania takiego jasno-złotego koloru i bardzo fajnego, przyjemnego zapachu. Później go zmielimy, dodamy do tego miód i olej i wrzucimy do lodówki na jakiś czas. No to robimy. Sezam musimy co jakiś czas zamieszać, żeby nam się nie przypalił. Sezam już zaczyna pachnieć, zmienił też kolor. Zdejmę go z ognia i dam do przestudzenia na chwilkę, a potem będziemy go mielić. Sezam nam już troszkę przestygł, możemy go wziąć w dłoń i się nie poparzyć. Przesypiemy go teraz do miksera i będziemy blendować. Sezam już prawie zmielony. Robią się już grudki. Jeszcze tylko chwileczkę podmielę go i wrzucimy do niego miód. Dodamy teraz troszkę miodu. Nie za dużo, żeby nie było za bardzo słodkie. Bo w sklepowej chałwie niestety tego cukru jest bardzo dużo. Tu spróbujemy dać troszkę mniej, najwyżej później dodam jeszcze troszkę. I dodam troszeczkę oleju kokosowego, ponieważ nie mam oleju sezamowego, a troszeczkę oleju w chałwie powinno być. I mieszamy dalej. Przełożę teraz nasz sezam do miseczki i wymieszam resztę ręcznie, ponieważ mikser nie bardzo sobie z tym już poradzi. Trzeba wszystko dokładnie wymieszać, żeby nigdzie nie było suchych miejsc, żeby się chałwa nam nie rozsypała. Chałwę już mamy gotową, wymieszaną dokładnie. Przełożymy ją teraz do pudełka. Pudełeczko jest wyłożone papierem do pieczenia, tak żeby wystawały rogi. Ponieważ wtedy tylko się pociągnie za rogi i chałwa nam fajnie wyskoczy z pudełka.
W pojemniczku chałwę musimy bardzo dokładnie ubić. I gotowe. I chałwa wędruje na całą noc do lodówki. Jutro będziemy próbować. Zapraszam.